Jest ona cały czas prężnie się rozwijająca. Ostatni projekt to zaangażowanie 13 mężczyzn, którzy gdzieś tam
Renata Przemyk przez lata była postrzegana jako artystka, niezwykle charyzmatyczna kobieta, której głos przenikał serca, a teksty pieśni zdawały się otwierać drzwi do najskrytszych emocji słuchaczy. Jej życie zawodowe to nieustanna droga przez sceny, festiwale i kameralne koncerty, w których zawsze dawała siebie całą. Lecz życie prywatne długo pozostawało dla opinii publicznej czymś jakby ukrytym, jakby odgrodzonym zasłoną milczenia, bo choć jej twórczość była pełna intymności, ona sama niechętnie dzieliła się tym, co naprawdę kryło się w jej sercu. I nagle, niczym błysk, w ciemności pojawiła się wiadomość, która poruszyła nie tylko fanów, ale i wszystkich, którzy od lat śledzili jej drogę. Renata znalazła nową miłość, a wraz z nią odważyła się zrobić krok, o którym przez długi czas nikt nawet nie śmiał myśleć, krok ku nowemu początkowi, ku ślubowi, który stał się symbolem zwycięstwa nad samotnością i lękiem przed otwarciem się na drugiego człowieka. Nie było to zwyczajne wydarzenie, bo każdy, kto znał Renatę, wiedział, że dla niej nie liczą się konwenanse ani oczekiwania otoczenia. Ona zawsze szła własną ścieżką i tym razem także nie pozwoliła, aby ta historia była banalna w jej spojrzeniu. Pojawił się błysk, którego od dawna brakowało, a uśmiech zdradzał, że wreszcie odnalazła kogoś, kto potrafi być obok niej bez potrzeby zagłuszania jej ciszy czy tłumienia jej wewnętrznej siły. Krążyły opowieści o tym, jak poznała swojego wybranka, o chwilach niepozornych, które z czasem stały się fundamentem wielkiego uczucia, o gestach prostych, a zarazem pełnych mocy, które rozbudziły w niej odwagę, by znów zaufać. W kuluarach mówiono, że to uczucie przyszło nagle, że spadło na nią jak burza w środku lata, kiedy nikt się tego nie spodziewał, a jednak w tej burzy kryło się światło i poczucie bezpieczeństwa, którego pragnęła i które znalazła. Dzień ślubu stał się czymś więcej niż tylko ceremonią. Stał się aktem wiary w to, że każdy, nawet ten, kto przez lata unikał bliskości, może jeszcze odnaleźć swoje miejsce u boku kogoś, kto rozumie i akceptuje bezwarunkowo. A choć szczegóły tej uroczystości wciąż owiane są nutą tajemnicy, pewne obrazy zapadły w pamięć na długo. Biała suknia, która nie przypominała klasycznej kreacji, lecz była odzwierciedleniem jej artystycznej duszy. Muzyka dyskretnie towarzysząca każdym gestom, a przede wszystkim spojrzenia, wymieniane między nią a jej wybrankiem spojrzenia, które mówiły więcej niż tysiące słów. Ten moment był niczym początek nowego rozdziału opowieści, która dopiero miała się rozwinąć i nikt, kto raz go zobaczył, nie mógł pozostać obojętny, bo kryło się w nim coś więcej niż radość. Była tam obietnica, była nadzieja, była tajemnica, która kazała czekać na dalszy ciąg. Nikt nie spodziewał się, że Renata Przemyk, ta sama artystka, która przez lata na scenie emanowała siłą głosu i charyzmą, w życiu prywatnym nosiła w sobie tak długo ukrywany cień ciszy i samotności, nagle pojawił się obraz, który wstrząsnął wszystkimi. Jej dawni przyjaciele i współpracownicy widzieli ją jako kobietę niezależną, nieprzystępną wręcz, odgrodzoną od świata murami własnych tajemnic, a jednak za zamkniętymi drzwiami kryło się coś, co nie pasowało do publicznego wizerunku. Ciche rozmowy nocami, pisane wiersze, których nigdy nie wydała, listy schowane w szufladzie, zadrukowane imieniem, którego nikt wcześniej nie znał. To imię powracało jak echo i było początkiem nowego rozdziału, który odmienił jej życie w sposób tak gwałtowny, że trudno było uwierzyć, że to naprawdę się wydarzyło. Nikt nie wiedział, kiedy dokładnie w jej sercu zakiełkowała ta miłość, czy było to spotkanie na korytarzu po koncercie, gdy przypadkiem uśmiechnęła się do niego, czy może wspólna rozmowa w kawiarni, która przeciągnęła się do świtu. Ale jedno było pewne, coś w niej pękło, jakby całe lata ukrywania uczuć runęły nagle, a w ich miejsce pojawiła się odwaga, która do tej pory istniała jedynie w jej piosenkach. Mówiła, że to uczucie przyszło jak burza, nie dawało jej odetchnąć i jednocześnie było jedynym powodem, dla którego znów chciało się jej żyć. To było dziwne nawet dla niej, bo przecież Renata zawsze powtarzała, że scena jest jej jedyną prawdziwą miłością, a jednak kiedy wpatrywała się w jego oczy, czuła, że całe dotychczasowe życie straciło kontury, że wszystko, co przeżyła wcześniej, było tylko przygotowaniem do tego momentu. Te spotkania były pełne intensywności, czasem szalone, czasem przepełnione lękiem, bo przecież była kobietą, która wiedziała, czym jest utrata. Wiedziała, jak bolą zawiedzione nadzieje i złamane obietnice. Ale mimo to pozwoliła sobie na ten skok w nieznane. Była w tym jakaś desperacja, jakby wiedziała, że jeśli teraz nie odważy się żyć w pełni, już nigdy nie odnajdzie szczęścia. W nocy budziła się nagle i siadała przy pianinie, komponowała melodie tak intymne, że brzmiały jak wyznania szeptane tylko do jego ucha. W tych dźwiękach było wszystko: tęsknota, pożądanie, niepewność i odrobina gniewu wobec losu, który tyle lat trzymał ją w zamknięciu. Kiedy przychodził do niej do domu, gdzie ściany znały już jej łzy, a okna pamiętały samotne, a horyzontem, nagle przestrzeń nabierała innego znaczenia. Mówiła, że czuje się, jakby ktoś wreszcie otworzył wszystkie zamknięte drzwi, a ona mogła oddychać pełną piersią. To uczucie miało też swoją cenę, bo przecież nie brakowało tych, którzy krytykowali jej wybór, mówili, że to iluzja, że w jej wieku nie wypada wierzyć w bajki, że jest naiwna i że straci na tym, co najcenniejsze.
Ale Renata nie słuchała. Jakby całe życie czekała na chwilę, w której będzie mogła krzyczeć: nie wasze życie, nie wasze serca, ja wybieram to, co moje. I ta odwaga sprawiła, że ich miłość rosła wbrew wszystkiemu, wbrew szumowi świata, który patrzył i komentował, a ona wreszcie zaczęła wierzyć, że może istnieć coś więcej niż scena i oklaski. Każdy ich wspólny dzień był jak układanka pełna kontrastów. Ona przyzwyczajona do ciszy, on do chaosu, ona do melancholii, on do śmiechu, a jednak to właśnie te różnice budowały między nimi most mocniejszy niż wszystkie wcześniejsze doświadczenia. Ich rozmowy trwały godzinami, dotykały ran z przeszłości i marzeń o przyszłości. Ona wyznawała mu historie, których nigdy nie ośmieliła się mówić głośno, a on słuchał cierpliwie, jakby wiedział, że każde jej słowo to fragment duszy, który trzeba chronić. Tak rodziła się więź głębsza niż zwykłe zauroczenie. I kiedy zaczęli mówić o ślubie, nikt nie chciał w to uwierzyć. Przecież Renata Przemyk, artystka, która zdawała się wieczną samotnicą, miała stanąć na ślubnym kobiercu? To brzmiało jak prowokacja, jakby los drwił z tego obrazu, jaki nosiliśmy w głowach. Ale ona wiedziała, że tylko ten krok przypieczętuje ich wspólną drogę, a zarazem otworzy w niej to, co latami pozostawało zamknięte. Wiedziała, że to nie będzie zwykły ślub, że stanie się symbolem jej odwagi i ostatecznym dowodem, że miłość potrafi odrodzić nawet te serca, które kiedyś umarły dla świata. Renata Przemyk przez lata była symbolem niezależności artystycznej i kobiecej siły. Jej głos rozbrzmiewał jak manifest wolności, a publiczność zawsze widziała w niej kobietę twardą, konsekwentną, idącą własną drogą. Nigdy nie ulegającą schematom i presji mediów, lecz nagle jak grom z jasnego nieba przyszła wiadomość o jej nowej miłości, o ślubie, który zaskoczył wszystkich i który odsłonił zupełnie inną stronę jej życia. Tę, której przez lata skrzętnie strzegła przed światem i przed samą sobą, to nie była opowieść o banalnym romansie ani o rutynowym etapie w życiu gwiazdy. To był zwrot, który niósł w sobie echo dawnych zranień i odwagę, by jeszcze raz uwierzyć, że można odnaleźć szczęście, nawet tam, gdzie nikt się go nie spodziewał, w cieniu sceny za kulisami, kiedy światła gasły. Renata często wracała do swoich samotnych nocy, tych wypełnionych ciszą i wspomnieniami, które nie dawały jej spokoju. Jej życie uczuciowe nigdy nie było proste, a każdy związek niósł ze sobą ciężar nieporozumień, niedomówień i utraconych marzeń przez długi czas. Wydawało się, że miłość nie jest dla niej, że została jej tylko muzyka, która leczyła rany, lecz nie mogła zastąpić bliskości. Wtedy pojawił się on, mężczyzna, którego nikt się nie spodziewał ani w jej życiu, ani w świecie show biznesu. Nie był celebrytą, nie był artystą, nie szukał blasku fleszy, był kimś, kto wkradł się w jej codzienność w sposób cichy i niemal nieuchwytny. Z początku traktowała to jak chwilę odprężenia. Przy nim czuła, że może oddychać bez presji.
że może być sobą bez masek, które nosiła na scenie. I poza nią ta relacja zaczęła narastać, powoli, niemal jak melodia, która rozwija się krok po kroku, nie narzucając rytmu, a jednak wciągając coraz głębiej. Ich spotkania miały w sobie coś z tajemnicy, były jak sekrety chowane w kieszeni codzienności, nikt z jej otoczenia nie wiedział, co się dzieje. Widziano tylko uśmiechy, które powoli wracały na jej twarz i błysk w oczach, którego od dawna tam nie było. Renata pozwoliła sobie na to, by zaufać, choć miała w sobie wiele obaw. Przeszłość niejednokrotnie pokazała jej, że bliskość może boleć bardziej niż samotność, a jednak coś w nim budziło w niej spokój, który był silniejszy niż lęk. W tej nowej miłości znalazła przestrzeń, której mogła zrzucić ciężar wspomnień i pozwolić, by ktoś dotknął jej duszy bez oceniania i bez pośpiechu. Ten mężczyzna potrafił słuchać, potrafił milczeć razem z nią, a jednocześnie potrafił rozbawić ją w chwilach, gdy wydawało się, że śmiech już nigdy do niej nie wrócił. To była relacja, która zaskakiwała nie tylko ją samą, ale też tych, którzy z czasem zaczęli dostrzegać zmiany w jej zachowaniu. Nikt nie potrafił tego wyjaśnić, a ona sama długo nie chciała mówić o tym głośno. Jakby bała się, że wypowiedziane słowa zniszczą tę kruchą magię. Z biegiem miesięcy ich więź stawała się coraz silniejsza, aż w końcu nadszedł moment, który wydawał się nierealny, nawet dla niej samej, moment, w którym padła decyzja o ślubie. Była to decyzja, która wstrząsnęła opinią publiczną, bo nikt nie wierzył, że Renata Przemyk zdecyduje się na taki krok, a jednak w jej sercu dojrzewała pewność, że to nie jest chwilowe zauroczenie, lecz prawdziwe uczucie, które warto przypieczętować. Ślub Renata Przemyk przez lata była dla wielu symbolem siły, niezależności i głosu, który potrafił przenikać najciemniejsze zakamarki duszy, ale nikt nie spodziewał się, że w tej samej kobiecie kryje się tak ogromna kruchość, tak wiele niewypowiedzianych pragnień, które przez lata chowała głęboko w sercu, dlatego gdy pojawiła się wiadomość, że artystka odnalazła nową miłość i że przygotowuje się do ślubu, świat mediów, jak i jej wierni słuchacze stanęli w obliczu czegoś, co wydawało się niemal niewiarygodne. Oto bowiem Renata, która wielokrotnie w swoich piosenkach mówiła o bólu, stracie samotności, nagle zaczęła promienieć nową energią, jakby odnalazła w kimś obietnicę bezpiecznego portu, a jednocześnie jej historia wcale nie była tak prosta, jak mogłoby się wydawać, bo za zamkniętymi drzwiami kryły się dramaty, chwile zwątpienia i decyzje, które trudno byłoby wyjaśnić nawet najbliższym znajomym. I tu zaczyna się opowieść o miłości, pełnej sprzeczności, miłości, która przyszła nie wtedy, gdy świat się tego spodziewał, ale dokładnie wtedy, gdy ona sama najmniej tego oczekiwała.
Mówi się, że artystka poznała swojego wybranka w chwili, gdy wcale nie chciała otwierać serca, że to była znajomość, która zaczęła się od zupełnie przypadkowego spotkania, podczas którego wymiana kilku słów pozostawiła w niej echo na długie tygodnie i choć początkowo próbowała to zignorować, wracała do tych słów w myślach nocami, jakby były kluczem do drzwi, których nie chciała już otwierać. Ale los bywa przewrotny i zamiast pozwolić jej uciec przed tym uczuciem, wciąż popychał ją ku tej osobie. Spotkania stawały się coraz częstsze, najpierw w gronie przyjaciół, później już tylko we dwoje. I wtedy Renata zaczęła odkrywać, że mimo swojej niezależności, którą tak starannie pielęgnowała, przez lata tak naprawdę pragnie bliskości, ciepła i obecności kogoś, kto rozumie jej milczenie i nie boi się jej cieni. Ta miłość była dla niej wyzwaniem, bo oznaczała przyznanie się, że wcale nie jest niezniszczalna, że pod maską pewności siebie kryje się kobieta, która boi się stracić kogoś, kto wniósł w jej życie tyle światła, mówiła w gronie najbliższych, że nigdy nie spodziewała się, że ktoś potrafi tak dobrze odczytać jej emocje, nawet te, których nie wyrażała słowami, i że właśnie to sprawiło, że zaczęła wierzyć, że miłość może być czymś więcej niż tylko chwilowym zauroczeniem. Jednak za kulisami tej historii były też momenty pełne wątpliwości. Niektórzy znajomi twierdzili, że Renata zachowuje się inaczej niż dotąd, że bywa zamyślona, rozkojarzona, jakby wciąż coś analizowała, jakby bała się, że szczęście, które nagle spadło na nią z nieba, okaże się tylko iluzją, a to uczucie, że życie zbyt łatwo może odebrać to, co daje, było w niej zakorzenione od dawna, więc każdy uśmiech, każda chwila spędzona u boku ukochanego miała dla niej także smak niepokoju. I właśnie te sprzeczne emocje czyniły ich relację tak wyjątkową, bo była w niej namiętność, była czułość, ale też lęk przed utratą, przed powrotem do pustki, której tak długo próbowała unikać. Wieści o ślubie zaskoczyły wszystkich, bo przecież Renata przez lata unikała publicznego mówienia o życiu prywatnym, zawsze podkreślała, że scena to jedno, a serce to zupełnie inna przestrzeń, tym bardziej gdy potwierdziła, że planuje uroczystość, ludzie zaczęli zadawać sobie pytania, kim jest ten człowiek, który zdobył jej zaufanie, co takiego musiał mieć w sobie, że potrafił przełamać mury, które przez dekady wydawały się nie do zburzenia. I choć Renata nie zdradzała wielu szczegółów, nie brakowało tych, którzy opowiadali, że w jej oczach pojawił się błysk, którego nie mieli okazji zobaczyć od lat, że promieniała spokojem i jednocześnie elektryzującą energią, która zdradzała, że to uczucie jest prawdziwe, że nie jest to chwilowa fascynacja.
ale więź, której nie da się podważyć. Jednak sam ślub miał być nie tyle formalnością, ile celebracją zwycięstwa nad samotnością. Jakby całe życie Renaty prowadziło ją do tej jednej chwili, w której mogła wreszcie powiedzieć, że nie jest sama, a w jej sercu zamieszkało ciepło, którego tak długo szukała. I tak historia tej miłości pełnej sprzeczności, pełnej skrajnych emocji wciąż się rozwijała, a każde nowe wydarzenie odsłaniało kolejne warstwy tej niezwykłej opowieści, która pokazywała, że nawet najbardziej zamknięte serca mogą odnaleźć swoje światło, jeśli tylko odważą się je przyjąć. A jednak to, co najbardziej zaskoczyło wszystkich, to nie była sama decyzja Renaty o ślubie, lecz sposób, w jaki przygotowywała się do tego dnia, bo zamiast otaczać się błyskiem fleszy i medialnym rozgłosem, wybrała ciszę i pewną niemal ascetyczną prostotę, w której każdy szczegół miał swoje ukryte znaczenie. Nie było przypadkiem, że pierwsze zaproszenia trafiły do ludzi, których nikt nie spodziewał się zobaczyć na takiej uroczystości, do dawnych przyjaciół z czasów, kiedy mieszkała w małym mieszkaniu i walczyła o każdy koncert, do sąsiadów, którzy pamiętali, jak codziennie znosiła instrumenty po stromych schodach, aby ćwiczyć, do kobiet, które kiedyś pracowały z nią w sklepie muzycznym i które teraz z niedowierzaniem czytały jej imię na eleganckiej kartce. Wydawało się, jakby Renata chciała zamknąć pewien krąg życia, zebrać wszystkie postacie z przeszłości i połączyć je w tym jednym momencie. Jej nowa miłość była równie tajemnicza co ona. Sam pojawił się w jej życiu nagle i bez ostrzeżenia podczas jednego z koncertów, na którym publiczność była pewna, że artystka zaśpiewa tylko kilka piosenek, a potem zniknie, jak zwykle. Jednak on podszedł do niej po występie bez cienia nieśmiałości. Jego spojrzenie nie było spojrzeniem fana, było spokojne, przenikliwe, jakby znał ją od zawsze i to właśnie to spojrzenie poruszyło coś głęboko w jej wnętrzu. Wbrew temu, co opowiadają media, nie była to miłość od pierwszego wejrzenia, ale raczej cicha rozmowa dusz, która trwała tygodniami, zanim stała się czymś większym. Nikt nie rozumiał, jak to możliwe, że kobieta tak zamknięta w sobie potrafiła otworzyć się tak nagle na drugiego człowieka. A jednak właśnie to uczyniło tę historię jeszcze bardziej niezwykłą. Ślub, który planowała, miał być nie tyle wydarzeniem publicznym, co rytuałem oczyszczenia, a każdy element od wybranej muzyki po miejsce uroczystości był symbolem jej drogi. Przez życie wielu mówiło, że chciała wreszcie pogodzić się ze wszystkimi stratami, z samotnością, z bólem przeszłości i dlatego decydowała się na krok, którego nikt się po niej nie spodziewał. Kiedy więc zaczęły krążyć pierwsze pogłoski o tym, że ceremonia odbędzie się w miejscu, gdzie lata wcześniej przeżyła swój największy artystyczny kryzys, wszyscy przecierali oczy ze zdumienia, bo czyż mogło być większe przeciwieństwo blasku i radości niż mury starego domu kultury, w którym jej głos raz odmówił posłuszeństwa i w którym po raz pierwszy pomyślała, że może powinna zrezygnować z muzyki. Teraz jednak postanowiła tam wrócić, by nadać temu miejscu nowe znaczenie i sprawić, by wspomnienia przestały boleć.
To było, jakby otworzyła księgę pełną dawnych ran i napisała w niej ostatni rozdział zupełnie inny od poprzednich. Co więcej, miłość, która wdarła się w jej życie, nie bała się tych cieni. Nie próbowała ich ukrywać, lecz przeciwnie, potrafiła je oswoić i zamienić w część wspólnej historii. Renata czuła, że właśnie to odróżniało tego mężczyznę od wszystkich innych, których spotkała wcześniej, bo on nie zakochał się w jej scenicznej sile ani w blasku, lecz w tej cichej kruchości, która zawsze pozostawała niewidoczna dla świata. I być może to właśnie dlatego zgodziła się na krok, którego nigdy by się nie podjęła, gdyby nie była pewna, że tym razem los daje jej coś prawdziwego. I kiedy ta opowieść o Renacie Przemyk powoli dobiega końca, dopiero wtedy uświadamiamy sobie, że jej droga nie była tylko drogą artystki, lecz także drogą kobiety, która po burzach i zawirowaniach życia odnalazła w sobie odwagę, by zaufać miłości i spokój, który narodził się z najgłębszego cierpienia. Każdy jej krok pozostawiał ślad w sercach publiczności, a każda nuta, którą śpiewała, była jak wyznanie pełne szczerości, skierowane do tych, którzy płakali i śmiali się razem z nią. Dlatego ta historia nie kończy się na jednym ślubie, ani na jednej miłości, lecz staje się dowodem na siłę woli i serca, które potrafi otworzyć się na świat. I to właśnie jest największe przesłanie, jakie pozostawia nam Renata. Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami w tej pełnej emocji opowieści. Jeśli podobała Wam się ta historia, kliknijcie łapkę w górę, udostępnijcie ją, a przede wszystkim nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o życiu i twórczości artystów, których kochamy.